Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę i po nim posurfuję. Jest lato, są wakacje i jest ciepło. To pora na to, żeby pojechać nad morze czy na plażę. Jestem na plaży, widzę piasek, ładne morze i wodę, ale jeszcze zauważyłem piękne fale. To jest znak na surfing. Biorę swoją deskę surfingową, biegnę do wody i do fal, a na falach będę surfować. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę, po nim posurfuję. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę, po nim posurfuję. Surfuję na małych i dużych falach, ale muszę być ostrożny, bo surfowanie jest niebezpieczne i nie wszyscy mogą surfować. Dlatego lepiej jest odpocząć na plaży, popalać się, ale z umiarem i z kremem przeciwsłonecznym. Popływać w wodzie, jeść lody lub inne jedzenie w budkach i oczywiście pić. Można też pochodzić po plaży, zobaczyć morskie widoki, czyli morze i fale, ale też są morskie zwierzęta, na przykład mewy, meduzy i kraby. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę, po nim posurfuję. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę i po nim posurfuję. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę i po nim posurfuję. Pokaż mi faliste morze, a ja po nim popłynę. Pokaż mi faliste morze, biorę deskę i po nim posurfuję.